Wymarzona końcówka sezonu. Nie sądziłam w ogóle w tym sezonie, że uda mi się zdobyć Mistrzostwo Polski. Jest to moje pierwsze indywidualne. Bardzo się cieszę, no zwieńczenie tego sezonu. Ja właśnie do końca nie wiedziałam, jaka jest ta różnica między mną a Angeliką. E, tak naprawdę dowiedziałam się tutaj, trener mój klubowy podszedł i powiedział, że o te dwie setki powinnam wygrać i faktycznie tak jest. No bardzo się cieszę, bo to pokazuje, jaki wysoki poziom jest e, u nas w kraju i że e, walczymy tak naprawdę o ten błysk płozy. Liczę, że uda mi się dowieść tą formę. E, szczerze, jak tutaj przyjechałam prosto po startach z Akademickich Mistrzostw Świata, no mówię, no może być różnie, nie wiem, czy jestem w stanie dowieść trzeci tydzień z rzędu e, tą moją formę. Jak widać, jestem w stanie. I to tylko pokazuje, że w sumie ten czwarty <laughs> tydzień to chyba dam radę i, i no na pewno da się wszystko.